Kłaniam się nisko, Jacek Balkan, to jest ostatni w tym tygodniu odcinek Motodziennika. Serdecznie zapraszam, a zaczynamy od najnowszych motoryzacyjnych informacji z różnych stron świata. Na początek coś z Europy, dokładniej z Włoch. Czy pamiętają Państwo to niezwykłe Lambo oznaczone symbolem LM002? Ta terenówka powstała w 1986 roku z myślą o rynku Zatoki Perskiej. Pod maską pracował 12-cylindrowy silnik o pojemności 5,2 litra, a paliwo podawane było przez 6 gaźników Webera. Rambo Lambo to niezwykła perła w historii motoryzacji, jednak niewykluczone, że doczeka się ona i to już wkrótce następcy. Podobno całkiem serio rozważana jest możliwość zbudowania pojazdu terenowego włoskiej marki w oparciu o Audi Q5. Przypomnijmy, że włoskie Lambo należy właśnie do Volkswagena. Jednak czy ultraluksusowy SUV o ponadprzeciętnych osiągach znajdzie nabywców? Z całą pewnością. Tym bardziej, że w tym segmencie nie ma na ten moment nic. Absolutnie nic. O nieco innym pojeździe, na pewno dużo większym, myślą podobno w BMW. Auto oznaczone symbolem X7 może powstać specjalnie na rynek chiński, gdzie liczy się przede wszystkim rozmiar i marka. Auto miałoby powstać na wydłużonej platformie nowej piątki i mogłoby mieć ponad 5 metrów długości. Dla porównania największy SUV bawarskiej marki, model X5, mierzy zaledwie 4 metry i 86 centymetrów. Takie auto przydałoby się zresztą nie tylko na rynku chińskim, ale również w Stanach. Tu im większe, tym lepsze. Czasem można odnieść wrażenie, że prawie cała Ameryka jeździ, albo najchętniej jeździłaby, albo ogromnymi pick-upami, albo jeszcze lepiej kultowymi ciężarówkami. Jednak z tymi ostatnimi jest taki problem, że po pierwsze trzeba mieć specjalne prawo jazdy, a po drugie trudno wjechać takim kolosem do garażu, ale nisza na rynku z całą pewnością była, skoro powstała firma, która zajmuje się przebudową aut typu pick-up na kultowe ciągniki. Kultowe jednak rzecz jasna nieco mniejsze niż oryginał. Kompletny zestaw kosztuje 13 tysięcy dolarów. Do tego będzie nam jeszcze potrzebna popularna półciężarówka Forda albo Chryslera i przynajmniej kilka tygodni wolnego. Efekt jest, trzeba przyznać, imponujący. Na kolejną porcję motoryzacji zapraszam Państwa już w najbliższą niedzielę do Radia Tok FM między 17 a 19. Sporo testów i sporo ciekawostek motoryzacyjnych, a teraz przed nami spotkanie z samochodem tygodnia. Symbol niemieckiej motoryzacji, jednocześnie niemal wzorcowy reprezentant segmentu kompakt, powstał w 1974 roku. Ma wielu miłośników, ale również wielu przeciwników, którzy zarzucają niemieckiej konstrukcji przede wszystkim brak polotu. Czy mają rację? Pewnie, że tak. Jednak przez ostatnie 35 lat powstało kilka specjalnych wersji wartych odnotowania. I nie chodzi nam bynajmniej o kabriolety czy usportowione odmiany GTI albo VR6, a chyba pierwszego na świecie kompaktowego SUV-a. Moda na tego typu auta pojawiła się w drugiej połowie lat 90.
I wydawać by się mogło, że przyszła z Japonii wraz z pierwszą generacją Toyoty RAV4 czy Hondy CR-V. Jednak czy przypadkiem Volkswagen nie był pierwszy? Wersja Synchro z napędem na 4 koła pojawiła się w 1986 roku. Jednak na zewnątrz niczym szczególnym się nie wyróżniała. Największą różnicą była o 30% wyższa cena. Za to zademonstrowany 4 lata później Golf Country był już SUV-em pełną gębą. Miał podwyższone o 14 cm zawieszenie, był orurowany i miał koło zapasowe umieszczone na tylnej klapie. Dostępny był albo z silnikiem benzynowym o pojemności 1,8 litra o mocy 115 koni, albo z dieslem 1.6 ledwo 75-konnym. Autem jeździło się dość specyficznie, trochę jak ciężarówką, co niektórym użytkownikom bardzo się podobało i do tej pory podoba. Jednak samochód to tak naprawdę sporo wad i kilka zaledwie zalet. Dużo większy apetyt na paliwo, dużo gorsze osiągi i dużo wyższa cena. Zaletą była możliwość pokonania lekkiego terenu. Dołączany za pośrednictwem sprzęgła wiskotycznego napęd nie radził sobie tam, gdzie było naprawdę grząsko. Powstało około 7-8 tysięcy egzemplarzy. Nieliczne są w Polsce. Można je kupić za 6, 8 do 10 tysięcy złotych.
I na tym kończymy nie tylko dzisiejszy program, ale cały tydzień z Motodziennikiem. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję za wszystkie wpisy na forum, za wszystkie maile i zapraszam na kolejny tydzień z Motodziennikiem już od poniedziałku. Do zobaczenia.